Spokojnie i bez pośpiechu, było za to dużo czasu na refleksję. To była noc konfesjonałów w dziewięćdziesięciu dziewięciu kościołach w całej Polsce. Propozycja dla tych najbardziej zajętych i zaganianych. Bo praca, bo obowiązki, bo trzeba przygotować święta. Kościół wychodzi im naprzeciw i może mówić, że było warto. Renata Kijowska.
Jeśli ktoś zarwał noc, by uniknąć kolejek w ciągu dnia, to mógł się rozczarować, bo kościoły były pełne ludzi, pełne też pozytywnych zaskoczeń.
Ja wyznałam swoje grzechy i po prostu mogę powiedzieć, że fruwam trzydzieści centymetrów nad ziemią. To było takie piękne uczucie.
Do Nocy Konfesjonałów organizowanej już po raz trzeci w całej Polsce przyłączyło się dziewięćdziesiąt dziewięć kościołów, otworzyły się na zapracowanych.
To jest propozycja dla tych, którzy są zabiegani, nie mają czasu i w spokoju chcą przyjść bez pośpiechu.
Jeżeli Kościół wychodzi z taką ofertą e, spowiedzi w nocy, no to już nie mamy usprawiedliwienia, że nie mamy czasu.
Kościół zachęca wiernych, by choć raz w roku, przynajmniej z okazji Wielkanocy, przystąpili do spowiedzi, wyznania grzechów i postanowienia poprawy.
Komu grzechy odpuścicie, będą odpuszczone, a komu zatrzymacie, będą zatrzymane.
Sakrament pokuty i pojednania w dzień czy w nocy niby ten sam, a jednak wielu wybrało noc.
Ciemno to już jest pierwsza rzecz, którą robi. Dwa, że ludzie inni, tak nie czuję się samotny.
Cisza jest, większe skupienie, można się bardziej właśnie skupić, przygotować.
Człowiek, kiedy jest zmęczony wieczorem, w nocy, to już tak nie jest spięty, nie kontroluje siebie, jest swobodniejszy w wypowiadaniu swoich grzechów.
Wysłuchać ich czasem trudniej, zwłaszcza gdy zbliża się północ.
Nie, nie musimy brać termosu ani kawy tak przez rurkę sączyć. Można przecież się zamienić albo przeprosić na chwilę.
Człowiek cierpnie. Człowiek po pewnym czasie po prostu ma ochotę się poruszać, ma ochotę wyjść stamtąd, i, a ciągle siedzieć w tej samej pozycji, właśnie przechylonym na jedno ucho. To...
Ale spowiednicy nie narzekają. Cieszą się, że tak wiele ludzi chce poprawić swoje życie. Zainteresowanie nocą konfesjonałów i stroną internetową akcji było tak wielkie, że uruchomiono awaryjny serwer.
Tysiące pobrań tej aplikacji przygotowanej z rachunkiem sumienia, więc to też świadczy o tym, że trafia to do, do młodych.
Rachunek sumienia na komórkę stworzył przed nocą konfesjonałów jezuita ojciec Jacek Prusak. Pytania nie są łatwe, za to przystają do rzeczywistości.
Czy nie zdradzam emocjonalnie męża, żony, spędzając czas na rozmowach na czatach i portalach społecznościowych?
Albo czy płacę podatki.
Koncentrujemy czasami na grzechach, które grzechami nie są albo nie są tak straszne, jak nam się wydaje, a przez palce przychodzą nam takie rzeczy i potem się dziwimy, że mówimy, wszyscy kradną.
Spowiedź zwłaszcza tak przemyślana jednak zobowiązuje.
Zamykaliśmy już kościół, a ktoś przyszedł i zaczął nas ochrzaniać, że, bo było już wpół do drugiej, on mówi, co wy sobie myślicie, dlaczego jeszcze nie spowiada, dlaczego już nie spowiadacie, dlaczego nie wpuszczacie grzeszników? No i jeżeli ktoś tak bardzo jest spragniony Bożego miłosierdzia, to pięknie.
Dziś kolejna noc konfesjonałów. Renata Kijowska, Fakty.
I to wszystko w faktach w Wielki Piątek. Ja zapraszam Państwa na fakty po faktach.